Wyprowadzam go do was na zewnątrz, abyście poznali, że ja nie znalazłem w nim żadnej winy.
Ukrzyżuj!
Sami go ukrzyżujcie! Jeszcze ukrzyżuj.
My mamy prawo, a według prawa powinien on umrzeć.
Skąd ty jesteś? Nie mówisz nic? Powiedz słowo. Czy wiesz, że mam władzę cię uwolnić i władzę cię ukrzyżować?
Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci jej nie dano z góry. Dlatego większy grzech ma ten, który mnie tobie wydał.
Od tej chwili Piłat próbował go uwolnić.
Jeżeli go uwolnisz, nie jesteś przyjacielem Cezara.
Każdy, kto się czyni królem, sprzeciwia się Cezarowi.
Wtedy Piłat wyprowadził Jezusa na zewnątrz, zasiadł na trybunale Litostrotos i rzekł.
Oto wyprowadzam go do was, bo ja nie znalazłem żadnej winy. Oto wasz król.
Poza Cezarem nie mamy innego króla.
Piłat, widząc, że nic nie osiągnie, wziął wody i umył ręce.
Nie jestem winien krwi tego sprawiedliwego. To wasza rzecz.